Now the music plays and the lights are low. I see you standing there, just like I wished for. Don't wanna second guess, show me that you care.
Cześć, jestem LuKK, a przed wami dziewiąty odcinek z gry Farming Simulator 22. I na początku tego odcinka od razu zabieram się za sprzedaż belek od kontraktu, bo już ten kontrakt robię czwarty odcinek, o ile się nie mylę, więc podjeżdżamy do punktu docelowego, obniżamy naczepę i odpinamy pasy i belki są sprzedawane. Czy kontrakt został ukończony? Nie, ponieważ mamy 75%, więc jeszcze jeden transport będzie trzeba wykonać. Na początku ja tutaj stanąłem obok, a tutaj jest miejsce związane z zwierzętami, albo sprzedaż, albo kupno. I teraz dokładnie nie wiem, ale to jest targ. Targ zwierząt. Aha, kruszarka. Także ja kamienie będę mógł tutaj sprzedawać. Myślałem, że muszę coś swojego kupić, a jakiś inny budynek postawić na swojej gospodarce, a jednak się pomyliłem. Okej, ale dla Fendta stworzę pracę, aby pojechał z powrotem na łąkę, czyli to było aż tam. Zacznij pracę i jedź w tym kierunku. Pracownik jedzie na łąkę, a my przejdźmy teraz na gospodarstwo. Co robiłem poza nagrywaniem, czyli grałem nie nagrywając. Jak możecie zauważyć, to już tutaj maszyny przetransportowałem obok domu i tutaj już robi się pusto na tym placu, tylko kombajn, zbieracz kamieni, pług jest, tylko paleta, ale paleta też zniknie i parę belek, ale te belki też pozbieram. I tutaj właśnie belki też pozbierałem i przyczepa z belkami stoi tutaj. Będę musiał coś wykombinować z belkami, bo nie podoba mi się jedna rzecz. Będę magazynował te belki, ale będę miał coraz mniej miejsca, więc będę musiał zagospodarować miejsce, aby móc gdzie magazynować te belki, bo nie chciałbym właśnie jak na razie marnować i sprzedawać słomy, skoro ja mogę to zachować na przyszłość. Być może sprzedam te belki i to będzie mój kolejny dorobek, ale jak na razie tego kroku nie podejmuję. Poza odcinkiem dokończyłem kultywację i zacząłem siać rzepak, więc rzepak jest na obydwu polach posiany.
Wałowanie zostało wykonane i teraz tylko oprysk pozostaje, więc na tym polu oprysk zrobię razem z wami, więc do roboty bierzemy się. I tak jak właśnie mówiłem w ósmym odcinku, aby nie pomylić teraz liczb odcinka, no to w ósmym odcinku, czyli w poprzednim odcinku, mówiłem, że chciałbym z wami załadować kilka bel na przyczepę, na lawetę, złom jak złom, ale nie udało mi się, za mało czasu zabrakło. Za mało czasu zabrakło, dziwnie to powiedziałem, po prostu zabrakło czasu, aby to zrobić na odcinku, więc to zrobimy w tym odcinku i kontrakt zostanie ukończony. Niestety, ale jak spojrzałem na statystyki, no to się trochę tak przeraziłem. Za chwilę wam pokażę, o co mi tak dokładnie chodzi. Tylko dokończę sobie ten pasek z opryskiem. W przyszłym odcinku będziemy myć maszyny. A potem maszyny umyję sam, albo część z wami, a część sam umyję. Zobaczymy. I tak jak właśnie obiecałem i mówiłem w poprzednim odcinku, że w tym odcinku włączam już na stałe kamienie na polu, czyli będzie znowu zabawa z kamieniami. Także już utrudnienie nadchodzi i zastanawiam się, od którego odcinka, czy od 10 odcinka, czyli od kolejnego odcinka, czy dopiero od 15 odcinka włączyć tryb zimowy. Czyli po prostu zima będzie. Będzie padał śnieg i będziemy bawić się w odśnieżanie terenu i tak dalej, i tak dalej. Też właśnie mam, może nie mam pomysłu, ale kombinuję nad tym, aby po prostu zmienić wygląd gospodarki swojej. Czyli po prostu przemalować, przemeblować różne struktury, garaże postawić i może kurnik jakiś postawię. No nie wiem. Chciałbym to tak zrobić, aby nie popełnić błędu. Na pewno jeśli chodzi o te małe trawniki, co są koło silosa teraz i koło kombajnu, półku i tak dalej. No to te trawniki oczywiście ja je usunę, bo tych trawników nie chcę mieć. Mam jak na razie 285 tysięcy euro na koncie, także ten silos też będę mógł go sprzedać i kupić inny silos i gdzieś go indziej położyć. Ale tutaj nie można popełnić błędu i muszę się zastanowić dokładnie, w którym miejscu to zrobić. I myślę, że ta zmiana gospodarki już nadejdzie w 10. odcinku. To będzie niezła zabawa z tym terenem. Najbardziej bym wolał to gospodarkę wybudować na jakimś polu. Pole, może pole nie zaorać, ani nie posadzić trawą, posiać trawą, tylko po prostu przemeblować, przemalować teren. Inny kształt dać terenu. No ale to też jest właśnie tutaj taki pomysł do zabawy. Jakieś płotki poustawiał, bo mam trochę tych dekoracji. No ale dobra, zobaczymy. Na pewno wiem, że mogę stawiać maszyny tutaj koło domu, bo tutaj akurat terenu na razie nie będę ruszał. Ewentualnie ten dom odgrodzę jakimś płotem czy coś. I tutaj gdzieś postawię jakieś wiaty. Ale mówię, to wszystko jest tutaj do wykombinowania. Dobrze. To ja mogę to teraz zrobić w ten sposób, czyli mogę iść się już przespać na kolejny dzień. I teraz chciałbym tylko coś zobaczyć, jeśli będzie kolejny dzień, więc ja wejdę teraz w finanse, wejdę w objazd i teraz zrobię tak. 755, tak? Tutaj mamy. Największa cena to jest tutaj 914, ok. I teraz zrobię tak. Mamy sierpień, a teraz będzie wrzesień. I cena powinna podskoczyć. Więc zobaczymy. Jeszcze raz bym chciał zobaczyć, jaka to będzie cena, czyli 914 euro. I teraz ja się prześpię do godziny 6. A jak 6 to będzie za ciemno, no to podskoczę do godziny 7 bądź 8. Ok. Niech wieczór minie, niech noc minie. Podatki swoje już są odliczone. No, mamy trochę ciemno.
I teraz cena poszła w górę znowu, bo już mamy miesiąc, który? Wrzesień. Mamy wrzesień. Skoro mamy wrzesień, no to zaczyna już pomału rosnąć. Czyli z dnia na dzień będzie coraz większa cena i to będzie grudzień, do sprzedaży w grudniu będzie owies. Na tym będę mógł zarobić. Mamy wrzesień, tak? I cena już podskoczyła prawie, jest po tysiaku wszystko. No jeszcze brakuje, ale na razie z tym mi się nie śpieszy, także wszystko tak na spokojnie będę do tego podchodził. A tutaj najprawdopodobniej pokazały się już chwasty. Tak jest, mamy już zachwaszczenie, więc te chwasty należałoby usunąć. Także no nie wiem, po co ja w ogóle odstawiłem opryskiwacz, skoro muszę wyładować z niego nawóz i dać środek chwastobójczy. No też musi być taki odcinek, że w nocy pracujemy, a nie ciągle tylko w dzień, więc ta noc też tutaj akurat się przyda. Póki co mogę to tu postawić, bo przyczepa na razie nie będzie ruszana. Załadować środek chwastobójczy. Ok. I lecimy dalej. Mamy już 9. minutę odcinka, więc no mamy już dość sporą długość filmu. Jak ja robię 20 minut odcinki, no to pół odcinka już mamy. No dobra, ale te chwasty mogę usunąć trochę później. A w dzisiejszym odcinku chcę już naprawdę zakończyć tę robotę z tym kontraktem, czyli tutaj właśnie na tym polu. A tych belek zostało bardzo niewiele. I wiecie co? Ja bym tutaj się przespał, aby chociaż trochę widno było. No ale dobra, spróbuję zrobić to o takiej porze, jak jest teraz, czyli lekko jasno, lekko ciemno, czemu by nie? Okej, opuść lekko. I teraz załaduję belę. No i właśnie, to jest takie uciążliwe. Ładowanie tej belki. Może być, a może być, dobra. Pozwoliłem sobie zrobić cięcia, aby szybciej to poszło.
Bo jak sami możecie zauważyć, no to ładowanie tych belek to nie jest takie hop siup, jak to się wydaje. I jeszcze jedna belka gdzieś tutaj była. Albo z dwie, z dwie. No nie wiem, czy ładować wszystkie belki, czy jedną tylko, bo ja bym załadował tylko jedną belkę, no to... No... Może akurat tej jednej by zabrakło na sprzedaży i potem bym się denerwował. A czemu nie zabrałem tej jednej belki? I potem byłby ten minus tego wszystkiego. Ale no nie powiem, ale o ciemku się ciężko pracuje. Dobra, załaduję tą belkę jeszcze jedną i widzimy się w punkcie sprzedaży. Pokazuje mi, że pracownik został przez coś zablokowany. No, nieprawda, nie został zablokowany. Tylko tak dziwnie tutaj kierował się. Może po prostu moja wina, bo ja go może źle skierowałem. No dobra. Czyli ja tutaj tylko tak zaparkuję, aby mógł później przyjechać po tą przyczepę. Czyli mogę w ten sposób opuścić i sprzedajemy. Kontrakt został zrealizowany. Tak jest, został zrealizowany i jeszcze na tym zarobiłem z tysiak. Pokażmy, może nie pokażmy, ale zobaczmy finanse. Czyli tak, wrzesień, to w sierpniu jestem minus 7000, a jeśli chodzi o wrzesień, to już mamy pierwszy dochód, czyli 900 zł. Pensje, sprzedane bele tysiak. No tak, sprzedane bele tysiak i do tego odjąć pensję pracowników, czyli 950 euro, czyli już jesteśmy lekko do przodu, ale to jest nadal za mało. Tutaj jestem cały czas na minusie, a tutaj już jestem na plusie. Więc no, odcinek kończymy chyba na plusie, ale jeszcze musimy tutaj zaakceptować kontrakt, czyli odbieramy prawie 5000 euro. Tak jest, mamy. Ten zbiór plonów mnie teraz kusi, bo jest chyba inny znowu. No i takie maszyny też są trochę inne. Prasowanie bel, kultywowanie mamy za 7000, tak? Ojejku, 7000 może nie, 6600 coś około, ale to jest pole 15. A pokaż mi to pole 15, może bym się skusił. No niby, że to jest małe pole, ale no nie wiem. A 13?
Trzynastka. No to są właśnie takie niby że duże, a małe pola i one nie są tak zbyt takie małe. No i jesteśmy już na plusie, czyli 5667 euro, czyli no ładny plus z tego wyszedł. Bo tutaj mamy dochód z kontraktów, ok. Super, elegancko. Ja się z tego właściwie tutaj cieszę, więc mogę dalej zabrać się za opryskanie chwastów, czyli likwidację chwastów i no kurczę, zastanawiam się nad kolejnym kontraktem, bo niby, że pracownik tyle, a no wiecie, zarobek też mam swój. No kurczę, no nie wiem, jak ja mam do tego podejść. Pole 38 zostało opryskane na dwa etapy i teraz wystarczy, oj, puk tam popchnąłem, i teraz wystarczy jeszcze opryskać pole 40 i przespać kolejne noce i będziemy mogli znowu rozpocząć żniwa. Lecz myślałem nad tym i podjąłem taką decyzję, że po prostu tak, nie kupiłem, ale wynająłem i kupiłem, no nie kupiłem, tylko wynająłem i podjąłem się kontraktu. Więc mamy co akurat już teraz robić. I ten kontrakt chciałbym, aby został wykonany w jednym odcinku, czyli w 10. odcinku będzie już końcówka tego kontraktu, dlatego ja się zabiorę za robienie tego kontraktu już tak poza nagrywaniem. Więc te kontrakty trzeba robić, dopóki nie ma własnego dochodu, ale za zboże już niedługo dochód pierwszy będzie. No dobra, to co, ja mogę chociaż kawałek przejechać, to nic mi tutaj nie szkodzi. Czy jeszcze nie mogę? Nie, już mogę, już tutaj coś. Aha, to jest takie coś, czyli łatwo się pomylić. Okej, rozumiem. W tym odcinku to już wszystko. Trochę pracy mnie czeka z tym polem, aby przynajmniej tak 3/4 zrobić poza nagraniem, a w 10. odcinku już skończyć ten kontrakt i rozwijać dalej gospodarkę. Jeżeli ten materiał się Wam spodobał, zostawcie kciuka w górę dla zasięgu, dla algorytmu. Widzimy się w 10. odcinku. Cześć!